Cześć Wam. Dzisiaj sobie nagramy dość nietypowy materiał. Pokażę Wam, jak wygląda głośnik Creative Metallix Plus od środka. Tutaj już mam zdjętą maskownicę. Ona jest prawdopodobnie wykonana z aluminium, bo jest bardzo lekka. Ewentualnie jest to stal nierdzewna wysokiej jakości. Magnes jej nie przyciąga, więc są tylko takie dwa warianty, że jest to albo aluminium, albo kwasówka barwione chemicznie, czyli tutaj pewnie jeśli to jest aluminium anodyzowane. W przypadku stali to pewnie jakaś powłoka PVD, nie wiem, tak czy owak udało mi się uszkodzić podczas otwierania głośnika, podczas zdejmowania maskownicy, ogólnie tej części obudowy. I tak wygląda głośnik od środka, znaczy bez maskownicy. Membrana pasywna, dwie membrany aktywne. Postaram się nie uszkodzić. Tu jest mikrofon. Spróbuję Wam złapać ostrość. Dzisiaj nagrywam trochę innym telefonem. Mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie widać. Od tyłu głośnik wygląda tak. Maskownica trzyma się na dużej ilości taśmy dwustronnie klejącej. Tutaj trzy paski. Tutaj dwa paski z wyciętymi dziurkami na mikrofon i na tą. Tutaj jest takie jakby włókno szklane, które od diody LED informuje na temat stanu głośnika i tak dalej. Przyciski są. Jeśli chodzi o przyciski, nie podwadzałem tego jeszcze. Tutaj coś jest pod tą częścią. Nie wiem jeszcze co. Dwa przetworniki aktywne. Zmierzymy sobie, jaką mają średnicę. Część użytkowa to jest 4 cm. Nie, przepraszam, nie 4 cm, tylko raczej obstawiam 38 mm średnicy. Ta część, co wystaje, to jest ta część aktywna. Tutaj jest jakiś plastikowy korpus, to znowu jest metalowe. Zobaczymy sobie, jak wygląda głośnik w środku. Albo Najpierw wykręcimy śrubki z tyłu, z tylnego panela, bo on jest ewidentnie nakładany. Może się uda dostać do wnętrza głośnika bez wykręcania przetworników aktywnych. Byłoby w sumie najlepiej. Nie, śrubek nie uszkadzam, także pod tym względem jest bardzo dobrze. Jeśli chodzi o zdejmowanie maskownicy, jak to zrobiłem? Podwadzałem sobie takim cieniutkim śrubokrętem. Wsadziłem sobie potem taki kawałek, to jest nylon bodajże, miękki plastik, miękkie tworzywo plastikowe i po prostu objechałem sobie pod krawędzią z jednej strony, potem z drugiej. Taśma puściła na tyle, że mogłem sobie to zaprzeć palcami i pociągłem ją po prostu do góry, trzymając głośnik tutaj po bokach, a tutaj sobie zapierałem to, wypychając go. No i puściło w końcu. Jeśli chodzi o taśmę, jest nie tylko dwustronna. Tutaj jak widzicie są takie, to jest taka tasiemko-gąbka. Ona w wielu głośnikach występuje, w Red Eagle Bravo też była. Zaś tutaj jest taka czarna taśma klejąca się z obydwu stron i podejrzewam, że to jest jakaś cienka taśma akrylowa barwiona na czarno. Także ja tego głośnika raczej już nie złożę, tylko zostawię go sobie w tej formie. Jakoś nie chce mi się bawić w klejenie. Chciałem zrobić live'a na żywo, ale jak się okazało, żeby robić live'a na żywo z telefonu, czyli do nagrywania z kamerki w ten sposób, musiałbym mieć 1000 subskrybentów, trochę do kitu. Jeśli chodzi o nagrywanie, dzisiaj nagrywam z Nubii Z17 Lite. Ona cały czas sobie sama ostrość ustawia. Ja tutaj nie za bardzo mam. O, chyba udało mi się zablokować ostrość.
No. Nawet nie wiedziałem, że mam takie funkcje w tym telefonie. Rzadko nim nagrywam, zawsze nagrywałem LG-kiem praktycznie. A widocznie jeszcze sporo muszę się dowiedzieć na temat telefonów, które posiadam. Dobra, i ostatnia śrubka. Myślę, że już będzie się dało zajrzeć do środka. Tutaj jest jakiś klej i chyba będę go musiał wyskubać. To jest niefajne. W sumie wygląda jak cyjanoakryl, czyli kropelka. Chwila, ja sobie go na sekundę wezmę do siebie. Aha. To trzeba odepchnąć. I teraz powinno pójść. Próbowałem podwadzić w nieodpowiednim miejscu i uszkodziłem gąbkę, która miała zadanie uszczelniać całość. Najwyżej sobie zmienię. Albo podkleję jeszcze jakąś inną. Dobra, pytanie, czy to odejdzie teraz, czy nie. Czy jeszcze coś trzyma? Bo może być tak, że membrany aktywne z przodu, przetworniki, dociągają coś tam od środka. Także jeszcze poproszę sekundkę. Nie, nie powinno.
Pytanie więc, co tu trzyma, że nie chce puścić? Pewnie warstwa kleju. No nie może, no z niemożliwością po prostu. Nie, nie mogę tym podwadzić. Żeby mi się nie dziabnął w palca. Ostatnio sobie wbiłem ten śrubokręt w palec i to nie było ciekawe doświadczenie. Aha, może jeszcze jakieś zaczepy są, o których ja nie wiem. Sekundę mi dajcie.